Dzień dobry nasi drodzy widzowie, witamy w świąteczny czwartek. Tu Zdrapkowe Studio, za mikrofonem tradycyjnie Paweł i...
No i jak zwykle obok Karolina.
Tak, obok jest moja żonka Karolina. Słuchajcie, dzisiaj taki dosyć szczególny dzień nastał, dosyć niespodziewanie. Spadło to na nas jak grom z jasnego nieba. Okazało się, że wczoraj, wczoraj po prostu przekroczyliśmy tą granicę magiczną tysiąca subskrypcji, za co jesteśmy Wam niesamowicie wdzięczni.
Cieszymy się bardzo i chcieliśmy wszystkim oczywiście podziękować. Wszystkim, którzy nas zasubskrybowali, którzy bawią się z nami w te wszystkie tutaj gry, konkursy, którzy piszą nam komentarze. Te komentarze są przemiłe, takie budujące, także dziękujemy serdecznie i wysyłamy do wszystkich wielkie serduszka.
Tak, i szczególne podziękowania, mi się wydaje, należą się też wielu kanałom, które dołożyły cegiełkę w promowaniu naszego zdrapkowego studia. Myślę, że mogę wymienić te kanały. Jeżeli jakikolwiek pominę, to z góry przepraszam, ale dziękuję Ci, Dominiko z kanału Wiśniewscy Zdrapują, dziękuję Madziu z kanału Alicja w Krainie Zakupu, właściwie nie dziękuję, a dziękujemy. Dziękujemy Jacek z kanału Jacek sześć sześć, dziękujemy Marzenko i Mariuszu z kanału Mary i Mario, dziękujemy Michale z kanału Taksi Spychu, który również nas promuje na swoich quizach. Dziękujemy Martusiu z kanału Martucha kontra Zdrapucha, dziękujemy Natalko z kanału Zdrap Kosmos, dziękujemy Martinko z kanału Mari Mari Zdrapki. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem, jeżeli tak, to się zgłoście, a będę też dziękował jeszcze po sto razy. Także to tyle, jeżeli chodzi o ten wstęp. Mam jeszcze tylko taką prośbę razem z Karolinką. Mamy prośbę, jeżeli możecie, to po prostu napiszcie nam w komentarzach jakieś propozycje, w jaki sposób byśmy mogli uczcić ten tysiąc subskrypcji na naszym kanale.
Co byście chcieli zobaczyć, co byśmy mieli zdrapać, jakieś pomysły podsunąć.
Oczywiście w miarę logiczne, nie? Proszę nie pisać, że mam tańczyć jak małpka, <laughs> bo, bo nie, no na to nie pójdę na pewno. Ale na przykład jakieś takie propozycje związane ze zdrapkami, no to bardzo chętnie. Na dzisiaj w zestawie mamy I Love Neo, I Love Neon Cash oraz Neonowe trzynaście, ale zanim zaczniemy drapać, to słuchajcie, bo jeszcze przecież w poprzednim odcinku, jak zwykle dwóch ślepaków, żeśmy nie zauważyli liczby, które drapeczka to jest dla Dominiki. Zdrapaliśmy liczbę jeden i zachwyceni tym, że wygrała Dominika dziesięć złotych, żeśmy zdrapkę siu i nie było. A Pawełek tutaj z kanału Wiperek osiem cztery Powiedział, że jest jeszcze dwójka niezdrapana. Napisał, że jest dwójka niezdrapana i rzeczywiście wyciągnąłem z szuflady, patrzę, dwójka niezdrapana. Także Dominiko, bardzo Cię przepraszamy za tą naszą ślepotę. No i teraz, no.
I patrzymy, co tam jeszcze pod tą dwójeczką fajnego jest.
I sprawdźmy szybko, co jeszcze do tej dwójeczki dołożymy. Co tu jest? Kolejna dyszka. No proszę bardzo.
O, rewelacja!
Czyli, czyli są dwie dyszki w tej zdrapce dla Dominiki. Nie wiem, gdzie tu są te kontrolne. J, J, J. Także można sprawdzić dwie dyszki w zdrapce kierunek kasa. Tak.
Jak dobrze, że wy tak uważnie patrzycie.
No właśnie.
No.
Ale tak by później, jakbyśmy oddawali, to by się okazało, że jest dziesięć złotych więcej, nie? Dobrze, czyli Dominiko dwadzieścia złotych. Proszę Cię o kontakt. Co robimy, jak wymieniamy? Ostatnio za dwadzieścia złotych wymieniłeś sobie cztery zdrapeczki po pięć, no to teraz możemy zrobić na przykład dwie po dziesięć, jedną za dwadzieścia.
No chyba, że chcesz yy, blika.
Albo powtórzyć. Albo blika oczywiście. Przelew, nie ma problemu. Dobra, a teraz już zaczynamy tutaj nasz zestaw. Dzisiaj miałem wrażenie, że nastąpiła zdrapkowa polaryzacja społeczeństwa na tym kanale, bo połowa na Neon Cash, połowa na Neonowe trzynaście. No i też było parę typów na remis. Także zobaczymy. I jeszcze jedna rzecz odnośnie tego konkursu i odnośnie tych zdrapeczek. Sebastian wybrał sobie przelew trzydzieści złotych blikiem. No i ten przelew dzisiaj do niego poszedł, także nagroda już przesłana dla Sebastiana za tą krzyżóweczkę, którą żeśmy mu wydrapali trzydzieści złotych. To tyle, to może teraz Karolcia ty.
To ja trzynastkę.
Ja sobie zostawię trzynastkę. No to ja sobie w takim razie odłożę I love Neon Cash.
No.
Zapraszam Cię na stanowisko. Zmieńmy pozycję i drapiemy trzynastkę neonową.
Trzynastka z numerem dziesięć. I
No to lecimy.
patrzymy, co tu fajnego. trzydzieści dwa, czternaście, trzydzieści, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, szesnaście, trzydzieści siedem i trzydzieści sześć.
No i pudło.
Na razie pudło.
Pierwsza zdrapeczka pudło.
Następna z numerem szesnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i czternaście.
Co za porażka.
Co za nieładne trzynastki. I z numerem sześć.
dwanaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, siedemnaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, no i, i, i trzydzieści pięć.
No i, i, i brak słów. Tak bym to podsumował, jeżeli chodzi o te nasze neonowe trzynastki.
No niestety. Neonowe trzynaście przegrało.
Znaczy przegrało, no nic nie wydrapałaś, no zobaczymy.
No, no tak właściwie, może jeszcze być remis.
Może i, może, no, no mam nadzieję, że nie.
Mówisz, że tu też będzie tak źle? No ja też.
trzynaście, siedemnaście i dwadzieścia jeden z tej samej paczuchy. No to zaczniemy od trzynastki i zobaczmy. Trzymamy kciuki, żeby chociaż coś się zwróciło w tym odcinku. jedenaście, cztery, dwanaście oraz dwadzieścia pięć. Tych liczb szukamy, a znajdujemy. Gdzie tu ta liczba jest? A wyżej nie mogli jej dać? trzydzieści trzy, dwójeczka, czternaście, dwadzieścia sześć obok i jeden. I drugi rządek. Mamy co? dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, trzynastka, no nie, no tu trzynastka, tam miała być trzynastka i trójeczka kolejny obok, czyli cały czas mamy remis.
Coś mi się pomyliło.
Kolejna zdrapeczka z siedemnastką teraz. I co tu mamy? dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, trzydzieści sześć i trzydzieści. A mamy tak dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa oraz osiemnaście obok. I drugi rządek, dwadzieścia dziewięć, kolejny obok, szesnaście nie ma nic, dwanaście nie ma nic, siedemnaście nie ma nic i jedyneczka również
Hmm. Nie, no proszę cię. No takiego remisu to, to, to bym nie chciała.
nie ma nic. Ciekawe, gdzie są te kontrolne tu. Bo czasami jakbyśmy przegapili coś tak jak ostatnio w zdrapce u Dominiki. Zobacz. Tu są.
Tu jest, no.
N G. Ajajaj. No to zobaczmy jeszcze tutaj kontrolne.
M G. No i ostatnia została z numerem dwadzieścia jeden. O, oczko.
No dalej, dwadzieścia jeden.
Logo naszego kanału.
Daj popalić. W pozytywnym sensie oczywiście.
Mhm. Teraz dali tak nisko. No nie, <laughs> po prostu. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, szesnaście, trzydzieści sześć obok i trzydzieści trzy. Tu już zdrapałem B. No ale to nic nie znaczy. Może być B B B, a może być B C E na przykład. Co tu mamy? Trzynastkę obok, siedemnaście obok, cztery. Nie ma też oboczek, siódemka nie ma i trzydzieści dwa ostatnia. Nie ma nic.
Jakbym umiała gwizdać, to bym gwizdała, że tak kiepsko.
Muszę sobie gwizdek kupić. Będę gwizdał. Tu są literki kontrolne B D, czyli tu na B D R, czyli tu na dole, tam na górze. Brak słów, odcinek na zero, kompletnie remis. Kto postawił na remis, zdobywa jeden punkt. A teraz, moi drodzy, zestaw na piątek. W piątek zgadujemy, ale najpierw tak. To jest owocowa eksplozja. Cztery zdrapeczki, które poprosiła wygraną dwadzieścia złotych również wydrapali i to uczynimy, ale uczynimy to od razu na jednym odcinku.
Nas Zosia.
Te owocowe eksplozje wezmą udział w zabawie piątkowej i będziemy je drapać oraz od razu też zobaczymy, ile wygramy w nich. A konkurować będą z super liniami, czyli cztery super linie, cztery owocowe eksplozje. Prośba do Was jest taka, abyście w komentarzu napisali, które zdrapeczki okażą się bardziej szczęśliwe, które dadzą więc większą wygraną, no albo znowu może będzie remis. Oby nie. Oby nie tak jak dzisiejszy na zero zero.
I jeszcze w komentarzach pamiętajcie o tym, żeby napisać, co fajnego możemy zdrapać na tysiąc subków.
Propozycje, tak? Propozycje odnośnie... Dobrze, tak, to, to też was, też was prosimy. Także odcinek dzisiaj z jednej strony cudowny, wspaniały, bo ogłosiliśmy tysiąc subskrypcji na kanale po czterech miesiącach i czterech dniach, co jest moim zdaniem bardzo fajnym wynikiem, niespodziewanym. A z drugiej strony, no taki odcinek trochę smutny, bo na zero, po raz kolejny zresztą, nie pierwszy raz, I Love Neon Cash oraz Neonowa trzynastka nie przyniosły, trzy zdrapki takie, trzy takie nie przyniosły nawet, nawet zwrotu jednego, także odcinek na zero. I to wszystko dzisiaj, także zapraszamy Was do komentarzy, czy superlinie, czy owocowa eksplozja. Troszeczkę się nadrapiemy, oczywiście będą już w większości zdrapane, żeby, żeby odcinek nie trwał tak jak ostatnio blisko godzinę.
To tyle. Miłego czwartku Wam życzymy.
Trzymajcie się i do usłyszenia.
Mamy nadzieję, że będziecie dzisiaj mieć lepsze odcinki na, kała-, na kanałach od naszego i większe wygrane.
Owocne takie te odcinki, żeby były.
Tak, pieniążkowe.
No dokładnie.
<laughs> Do usłyszenia jutro. Cześć.
No cześć.